Siemanko widzowie, jak pamiętacie, ostatnio Chica weszła do naszej wioski i dziwnie się rozglądała. Zastanawiałam się, czy przypadkiem za nią nie idzie XoXo. Słuchajcie, ja się ukryłam w tym pomniku i wypatrywałam, widziałam, że w pewnym momencie jakby mnie zauważyła, ale trochę mi się tutaj chyba przysnęło, słuchajcie, bo już jest nowy dzień, a jej tam nie ma. Nie mam pojęcia, co tutaj się w nocy wydarzyło, ale słuchajcie, dzisiaj musimy się bardzo dobrze do tego przygotować, bo coś czuję, że oni dzisiaj tutaj przyjdą. Jedna z widzek napisała mi pewną wskazówkę, żeby uporządkować sobie cały ekwipunek, ale słuchajcie, nie ma na to teraz czasu, więc myślę, że ja rozświetlę po prostu tamtą drogę, żeby lepiej było ich widać w razie czego. Przygotuję też jakąś potkę na uśpienie może, którą wyrzucę do nich, jak oni będą gdzieś tu blisko. No i przydałaby się jeszcze chociaż jakaś jedna kamera, żeby widzieć ich z innej też perspektywy, żeby siebie nie narażać na to, że znowu mogą mnie tu zobaczyć. Widzowie, jeśli mi kibicujecie, to koniecznie zostańcie ze mną do końca, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być ze wszystkimi filmami na bieżąco. My, widzowie, teraz już lecimy, tylko musimy uważać, żeby tutaj nie spaść. Mamy drabinkę, więc powinno być bezpiecznie! Aha, dobra, dobra. Trochę trzeba sobie podjeść. Czy mam jakieś jedzenie tutaj przy sobie? No mam ten watermelon, który jest taki trochę kiepskawy, powiem wam szczerze, bo bardzo szybko tracę jakby po nim tą energię, te moje najedzenie się, że tak powiem. No ale jak nie ma nic innego teraz pod ręką, to słuchajcie, musimy sobie z tym poradzić. No lepsze byłoby mięso, bo ono dłużej jakby trzyma. No dobra, więc teraz tak, torcze są nam potrzebne i my mamy torcze przy sobie, więc elegancko. Muszę uważać, żeby nie wleść w te pułapki, widzowie. Więc, nie wiem, pójdę jakoś tak. Tu. Okej, czy tu jest jedna pułapka? Masakra. Ja chyba, żeby wiedzieć, gdzie one są, to powinnam napisać wielką tablicę. Tu jest pułapka! Ale nie mogę, bo przecież oni się skapną, widzowie. Dobra, zobaczcie, tutaj jest trochę tych torczy, ale ja ich zostawię więcej. Mam nadzieję, że oni się jakoś tak bardzo nie skapną. He, na drzewie nawet. To podejrzane, co nie? Ale dobra, lecimy. Tutaj damy też. O, tutaj. I zaraz poszukamy sobie gdzieś tam kamery, żeby je też tutaj jeszcze ustawić. Tu jest dosyć ciemno. Dobra, tu już muszę uważać, bo tu już się zaczyna taki teren, że zaraz może być pułapeczka. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Dobra, okej.
No i teraz tak, tu jest bezpiecznie, słuchajcie, ale tu już widzę, że jest pułapka. Dobra, więc to już ogarniamy. Więc ja tutaj też jeszcze postawię torcze. Okej, i może tutaj. Myślę, że jest już wystarczająco dużo tych torczy. I patrzcie, już jestem głodna, masakra. Więc torcze mamy, teraz przydałoby się zrobić jakąś potkę. Więc spróbujemy wyrzucić, słuchajcie, jakieś znowu składniki do tej naszej studni, żeby ją zrobić. Czy my mamy tutaj, bo słuchajcie, kwiat niebieski. Z tego co wiem, potrzebny jest nam kwiat niebieski do zrobienia takiej potki usypiającej. Tylko czy ja znajdę tutaj gdzieś ten kwiat niebieski? No ja cię kręcę. Ja cię kręcę, poczekajcie, bo tutaj są te kwiaty fioletowe, ale dwa nam są potrzebne takie białe. To znowu stokrotki. Świnia, nie wierzę! Świnia mi się przyda, mam nawet miecz. Dajcie mięso jakieś jedno normalne. Dajcie mięso, dajcie mięso. Chodź, świneczko, bardzo cię przepraszam, ale musiałam. Dobra, dajcie tego niebieskiego kwiata, no. Jak trzeba, to go nie ma. Na domku Nopka jest na bank, ale tutaj oczywiście jak na złość to go nie ma. No są prawie, widzowie, wszystkie kwiaty. Od koloru do wyboru. A niebieskich nie ma. To są takie kwiaty usypiacze, słuchajcie, dlatego je szukam. Patrzcie, no. Ale tu ich nie ma. Dobra, ja pójdę sobie do Nopka, słuchajcie, na Nopka dom i mam nadzieję, że on nie będzie miał mi tego za złe. To zabieramy, crafting stawiamy. I co my robimy? Tak, my robimy patyki, ale... Tak o. A tutaj kobla mamy na szczęście. No przecież zostawiłam tu patyka, to o co ci chodzi? Dobra, to zabieramy i idziemy z powrotem tutaj. Szybko, szybko, szybko. Dobra, mamy to. No i teraz tak, i tutaj jest jakaś taka dziura, co nie? Trochę to niebezpieczne, ale dobra. Mam nadzieję, że... Auć! Coś tam jest? Czy to woda? Dobra, Ja cię za nisko. Okej, teraz może. Teraz wydobędziemy. 3 węgle, widzowie. 3 węgle. Trzeba będzie wrócić do domu, żeby to przepalić. Okej, są 3 węgle. Będzie nawet czwarty. Czy ja to... To jest woda. I dosyć ciekawa w ogóle kopalnia. Jedno żelazko jest nam tylko potrzebne, ale ja sobie, słuchajcie, wezmę tego więcej, bo to się na bank przyda. Nawet, żeby zrobić żelazny miecz. Tam fanka pisała, żeby właśnie ogarnąć swój ekwipunek, ale też zrobić nowe narzędzia i lepsze, bo mam większość rzeczy na wykończeniu.
Więc powinnam to zrobić. Ale nie będę, widzowie, tego robić tak dzisiaj. Fajna kopalnia, powiem wam. I ja już tu byłam, bo jest ona rozświetlona gdzieniegdzie. Chodzimy stąd, okej. Mamy żelazo, mamy węgiel. W tą stronę do wioski. No i te kwiatki potrzebne nam są. I słuchajcie, to już wszystko na tą potkę, więcej nie trzeba. A co ty tu robisz? Co ty tutaj robisz? Cwaniaku jeden. Czy ty mnie śledzisz, bo słyszałeś, że zerwę kwiatki właśnie? Nobek. Dobra, jak chce, to niech sobie zostanie. Ale mam nadzieję, że trafisz do wioski, Nobek. Dobra, idziemy tutaj. A, dobra. Patrzcie. A tu był węgiel i tu jest węgiel. Nawet o wiele bliżej niż byłam. A tu mamy nasz park, czy co? Nie! Skąd ty tu się wziąłeś? Gdzie ty... Co to jest? Jakaś plaga tych. Skąd one się tu biorą? Ej, one tu spod ziemi wylazły. Ocie kurde, dwa niedźwiedzie. I ja powoli łażę. No tak, ja się nie dziwię, dlaczego ja powoli łażę. Czy one pójdą za mną? Ej, co jest grane? Jakaś plaga niedźwiedzi, o co tu chodzi? No widzowie. 1, 2, 3, tam 4, 5 i szósty w wiosce. Kto to narobił? O kurczę, ale mam teraz zdziwienie, widzowie. Co jest grane? Nie no, tego to się nie spodziewam. Dlaczego one się tutaj jakoś znalazły? Co je tutaj przywołało do tej wioski? Dziwna sprawa, ale zobaczcie, obeszłam w ogóle wioskę naokoło. Prawie że. Dobra, idę tutaj. Jesteśmy tu przy studni, to dobrze. Ej, Nobek? Co się dzieje w tej wiosce? Przecież ty dopiero byłeś tam. Przez jakieś skróty tu musiałeś przebiec, Nobek. Ale dziwna akcja, widzowie, dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Jak macie pomysł, co tu się dzieje, to dajcie znać w komentarzach. A ja teraz, widzowie, tak, przepalam to. Chociaż kawałek drewna zabiorę. I teraz węgla nie muszę. Mięso chciałam przecież. O, mięso chciałam sobie zrobić. Ono się Ty lepiej, Nobek, tu zostań. Ja zamykam drzwi, ty lepiej tu siedź. Dobra. Mam jakieś tam rzeczy, to założę na siebie. Więcej nie będę teraz robić, bo mi nie jest potrzebne to. No i kamera. Dobra, to jeszcze szukamy teraz, słuchajcie sobie kamerę. Ale teraz tak, żelazo mamy. Kwiatki 2. Dobra, żelazo 1. Węgle miały być 3. Okej, mamy to. Tu odłożę jedzenie. To może będzie tak. No i jeszcze pójdziemy sobie, słuchajcie, po tego kwiatka, więc w sumie niech to nam się przepala. Podjeść na razie nie trzeba. Idziemy... O, tu są nawet te niebieskie kwiaty, o które mi chodziło. Dobra. Też mamy pyk. Dobra, tym razem trzy. Trzy niebieskie kwiaty. No i teraz, widzowie, jeszcze kamerę musimy gdzieś.
Tutaj wynaleźć w moim domku. Wiecie co, bo tak się zastanawiam, może dałoby się zrobić, albo nie sticky, to oddam. Zrobić spodnie chociaż, albo buty właśnie z żelaza, które mam, więc jeszcze mi się tutaj przypala ostatnia sztuka. No i spróbujemy coś z tego zrobić. Kamera już jest przygotowana, w razie czego. Dobra, mamy to. I teraz crafting. Z 5 nie, przecież ja mam więcej. Pyk, bo tutaj tylko jeden iron jest potrzebny. Pyk, dobra. Mamy spodnie. Myślę, że spodnie są lepsze niż buty, słuchajcie. Więc mamy to. Więcej nie mamy niestety żelaza. Okej, jest spoczko całkiem. Wszystko mamy, więc teraz lecimy wyrzucić do studni, słuchajcie, te nasze rzeczy. I teraz tak. Żelazo poszło. Dwa kwiatki białe poszło. Węgiel. 3. Uż ty. Nie poszedłeś? Dobra, jeszcze raz. 3 węgle, nie 4, żeby nie pomylić. 3 węgle, poszło. I uwaga, kwiatki na koniec! Mamy! Mamy potkę, słuchajcie, jest niebieska. Niebieskie były kwiatki, więc ją sobie zachowamy. A teraz przydałoby się ustawić jeszcze tutaj gdzieś kamerę. Jak dobrze, że mam ten most i nie muszę się męczyć, słuchajcie, z przechodzeniem przez wodę właśnie, ale to jest mega. No i teraz tak, ja myślę, że na tej tutaj jaskini ja sobie ustawię tą kamerę, ale przydałoby się troszeczkę ściąć te drzewa. Chyba że, no nie, to musi być jakoś tak, tutaj. Dobra, postawimy tutaj tą kamerę. Dobrze, że mamy dwie. Może uda się na drzewie, jak nie, to wykombinujemy coś. Dobra, ona teraz działa. Czy ona jest? Jest kamerą 11. Dobra, widzicie, jak to wygląda? Tutaj przydałoby się jeszcze, bo gdyby oni tu szli, to tu. Tylko czy można na drzewie stawiać kamerę? Nie, ale kamerę można postawić tutaj. Patrzcie, jak schowana byłaby. I to będzie kamera 12. Ej, idealnie to widać. Elegancko. Dobra, więc wychodzimy stąd, słuchajcie. Idziemy stąd. Głodna na razie nie jestem, ale mam w razie czego jedzonko, słuchajcie. Ja sobie myślę, że co, no mam wszystko przygotowane, więc lecę z powrotem do tego pomnika, czekam na noc i mam nadzieję, że oni się tutaj pojawią.
3 hours later.
Jest! Jest! <clears throat> Weszłam akurat na kamerę, żeby zobaczyć. Jest! Przyszła! Patrzcie, znowu jest! Ale stoi teraz jakby za drzewem, więc ja bym jej nie zobaczyła. Gdzie ona lezie?
O, o. Dobra, nie patrzy. Muszę uważać, żeby nie poruszać kamerą za bardzo. Dlaczego ona się tu... Ej, ona się rusza, widzicie to? Ale ja z wieży bym jej nie zobaczyła. Dobrze, że dałam tutaj tą kamerę. Niech ona tam podejdzie bliżej. Niech ona idzie na wioskę. Mam nadzieję, że tak będzie. I że wpadnie. Ale gdzie ona poszła? Jej, ona mogła wejść tutaj do tej jaskini. Czemu ona tam siedzi? Niech wyłazi stamtąd. No tutaj, słuchajcie, tym bardziej. Tym bardziej nie dam rady zobaczyć nic. Wyszła! Idzie. Teraz już się tak za bardzo nie skrada, zobaczcie. Teraz mogę ruszać kamerą, bo nie zobaczy nic, jak ona jest tam. Patrzcie, jak ona się dziwnie zachowuje. Zobaczcie. Zobaczcie na to. Jest prawie przy tym drzewie. Przełączę kamerę. Widać ją. Dobrze ją widać. Znowu się skrada. O co jej chodzi? Muszę uważać, żeby mnie nie zobaczyła. Mam nadzieję, że zaraz tutaj też wyjdzie XoXo. Ale czy ona tu podejdzie? Patrzcie, może chce uciec od tych torczy. Oby się udało. Patrzcie, chodzi tam. Stoi i chodzi, ale też nadal się jakby skrada. No stoi przed tą pułapką. Ej, mam nadzieję, że ona by tam wlazła. Żeby się udało. Patrzcie, niech tylko pójdzie jakoś prosto. Kurczę, rozgląda się jakoś ona dziwnie. Idzie, idzie, jest! Wpadła! Udało się! Widzieliśmy to! Ona tam wpadła! Nie mogę teraz krzyczeć, żeby mnie przypadkiem nie usłyszała, ale jeszcze czekam na XoXo. Mam nadzieję, że się tu pojawi. Jest tam, patrzcie, rusza się. On tam jest. Może słyszy Chikę, jak do niego gada. Patrzcie, on się rusza, ale na razie jeszcze nie robi ani kroku. Czy on tam wpadnie? Muszę to przybliżyć. No dalej nie mogę już przybliżyć. Niech on tam wpadnie, tak mało brakuje, słuchajcie. I wpadnie do tej dziury. A wtedy ich złapie. O, o. Patrzy w kamerę. Na dół? Co on tak rusza tymi oczami? Czy on się skumał? Przydałby się teraz niedźwiedź, żeby go wystraszył. Wpadł! Udało się, widzowie. Jest, jest, jest. Wpadli, wpadli obydwoje. Nie, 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 tylko żebym teraz ja nie wpadła. Muszę wyrzucić tą potkę na nich szybko. Szybko, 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 szybko. I teraz pójdą spać. Rzucam. Do rana ta potka wytrzyma. Więc jak wstanie dzień, to zamknę ich do więzienia. Dajcie znać w komentarzach, co teraz zrobić. Czy zrobić jakieś przesłuchanie, czy co? Zostawiajcie swoje propozycje w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!